Chcesz awans? To będzie twój nowy gabinet.
Oczywiście, że tak.
Naprawdę ciężko pracowałeś. Chcesz go?
Tak, bardzo dziękuję.
Musisz tylko podpisać kilka dokumentów i zdać test.
Test. Jaki test?
Test na narkotyki.
Co? Dlaczego?
Takie są zasady firmy. Przy awansie musisz go przejść. To proste. Wystarczy, że sikniesz do kubeczka.
Ale nie wiem, może być za miesiąc?
Nie. Za jakąś godzinę musisz oddać mocz do laboratorium. Już umówiłem wizytę.
Kochanie, potrzebuję twojej pomocy.
W czym potrzebujesz pomocy? I dlaczego? Co się dzieje?
Zrobiłbym dla ciebie wszystko, wiesz to, prawda?
Ach, wiem to, kochanie.
Więc spodziewam się, że ty zrobisz to samo.
Tak, cokolwiek potrzebujesz.
Potrzebuję, żebyś nasikała do kubeczka.
Co? Dlaczego?
Właśnie dostałem awans i muszę przejść test na narkotyki, ale jestem teraz bardziej ujarany niż sam Snoop Dogg.
Nie zamierzam sikać do kubka. To obrzydliwe.
Proszę, kochanie.
Nie, nic mnie do tego nie zmusi.
Kupię ci torebkę Gucci.
Dobra, niech będzie.
Nie dostałeś awansu, a tak w ogóle to jesteś zwolniony.
Ale dlaczego?
Test wykazał pozytywny wynik. Na praktycznie wszystko, co istnieje. Oto lista.
Co do cholery?
A, jest jeszcze jedna informacja.
Jaka?
Jesteś w ciąży.